To wydarzenie Fortnitemares dwa tysiące dwadzieścia pięć zapowiada się na największe w historii Fortnite. Na wyspie zobaczymy gigantycznego wilka z mackami i potwora przypominającego HuggyWuggy. Pojawią się też łowcy demonów, którzy, jak sugerują dialogi od N P C na mapie, mają pomóc nam w walce z mroczną obecnością. Nadchodzą naprawdę mroczne i straszne czasy, a jeśli nawet oni nie dadzą rady, będziemy mieli ogromny problem. Co ciekawe, bitwę wygrało O X R, czego nikt się nie spodziewał, bo wszyscy myśleliśmy, że robaki kompletnie zniszczą wyspę Fortnite. A jednak to koniec rozdziału i przechodzimy do zupełnie nowego. I tu pojawia się zwrot akcji, którego nikt nie przewidział. Wszystko wróciło do normy. UtopiaCity wygląda normalnie. Nawet Supernowa Academy wróciła do stanu sprzed ataku. Ale pamiętajcie, to, że robaki zniknęły, nie oznacza, że mroczna obecność przestała być zagrożeniem. Ona wciąż nadciąga i będzie coraz mroczniej. Właśnie teraz dzieje się coś dziwnego, co naszym zdaniem łączy się z mroczną obecnością i z tym, co widzimy na mapie O G Fortnite. Najlepszym dowodem jest ta wyspa stworzona przez Kevin the Cube. Pamiętacie, że kiedyś była czerwona? Stopiła się wtedy w Loot Lake, który też przybrał czerwony kolor. Teraz jednak kostka znów jest fioletowa. Wygląda na to, że wróciła do dawnego stanu, ale skażone przez Kevina kostki stały się czerwone. I to nie są te same kostki, które pamiętamy z rozdziału pierwszego. Cofnijmy się na chwilę wtedy, gdy używało się tych kostek, można było zmienić się w cień, w duchopodobną istotę, bo Kevin korumpował teren wokół siebie. Teraz jest inaczej. Jeśli użyjemy tych czerwonych kostek, nie zmieniamy się w cienie, tylko dostajemy Nitro Boost. To kompletnie nie ma sensu, bo Nitro Boost nie ma nic wspólnego z Kevinem. Chyba że cała linia czasu Fortnite zaczyna się psuć i wszystko się miesza. Korzystając ze skażonych kostek, dostajemy więc Nitro Boost, a wyspa zaczyna rozsiewać korupcję po całej mapie. Po pewnym czasie kostka zostaje przyciągnięta do centrum, gdzie znajduje się punkt zero. Próbuje go skazić. Dochodzi do potężnej bitwy, a potem do ogromnej eksplozji. W jej wyniku trafiamy do tajemniczego miejsca zwanego Pomiędzy. To wymiar punktu zero, serce rzeczywistości Fortnite. Tam z energii punktu zero formuje się motyl ze szczeliny, który prowadzi nas z powrotem na wyspę, bo wszystko wróciło już do równowagi. Punkt zero pokonał Kevina. Po powrocie nie widzimy już Loot Lake, tylko zupełnie nową lokację. Skażona wyspa zniknęła, a w samym centrum pojawiło się siedem ruin. To naprawdę dziwne i wygląda na to, że linia czasu Fortnite dalej się psuje. W rozdziale pierwszym za tamte wydarzenia odpowiadała The Last Reality, bo Kevin był ich technologią, ich kolorem jest fiolet. Coraz bardziej wygląda na to, że gdzieś w tle trwa tajna wojna między The Last Reality a mroczną obecnością. Może właśnie dlatego księżyc i kostka zmieniają kolor na czerwony albo fioletowy, zależnie od tego, kto akurat prowadzi w tej ukrytej walce. Jedno jest pewne, mroczna obecność wkrótce przybędzie na wyspę i sprowadzi ze sobą armię demonów i potworów.